Cześć, tu Dragon i to jest nowa seria na moim kanale. Będzie ona polegała na tym, że stworzyłem sobie świat na super płaskim i posadziłem sobie po jednym drzewie z każdego gatunku. I w skrzynce mam rzecz, która mogła mi się przydać potem. I z tego czegoś, wioski są włączone, będę rozbudowywał po prostu się na mapie płaskiej. I trzeba najpierw to wszystko skopać. Nie jest interesujące, ale no trzeba. I zaraz się zrobi toporek. Poszło szybciej. Jest takie interesujące bardzo, jak się kopie drewno. Coś mi myszka się ucieka. Jak już będę robić toporek, to lepiej zrobić kamienny od razu. I tu mamy kamyczka. Sobie go 6 wykopię. Nawet więcej. Tak. Tu jest to. Miecz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, powinno starczyć. I wychodzimy stąd. No, nawet jeden dirt został. I z tego, co ja tu wykopałem, to się zrobi parę takich ciekawych rzeczy. Już się robi noc, czyli trzeba się śpieszyć. Ale jeszcze tu rozbijemy obóz na tą noc, bo trzeba będzie się poczekać, aż te sadzonki całe spadną. Aha, fajnie, dowiedziałem się, że to można zbijać toporkiem i jest szybciej. Lianami się nie przejmuję. I skopujemy ładnie. Tylko dwa drzewa szybko. Tu już mamy dwie sadzonki. Przydadzą się na przyszłość. Się zrobi noc, to bierzemy wszystko i wybiegamy stąd szukać wioski szybko. A, ja mam chyba peaceful, no oczywiście na łatwo zmienię. Dobra.
A, głupi jestem, po co ja robiłem kilof. Już się potwory pojawiły. Mamy problem. Miecz. Mam miecz, dobra. Gdzie mój dirt? Dobra, jest. Tam jest Enderman. Mam dwie takie, dwie takie. No jeszcze, jeszcze, jeszcze dawać te sadzonki szybko. Musimy mieć sadzonki. Bo jak nie wypadnie, to będzie problem. Problem będzie. Nie ma sadzonek. O, brzydko. Brzydko. A muszę mieć sadzonkę. Sadzonki, dawaj sadzonki. Chamskie to badziewie to. A, sadzonek nie chcę dać. Nie ma sadzonek. Chamstwo. Tutaj też chyba nie ma sadzonek. Nie ma, nie ma. Nie ma. Nie ma sadzonek. Ale nie ma sadzonek. Kurde. Jak nie wypadną, to będzie problem. O, jest jedna. Jedna. Jedna mnie jeszcze nie ratuje. Jakby były dwie, by było dobrze. Trzeba szybko coś zjeść, a nie mamy co. Czyli. Tu szybko się to rozwali i musi wypaść sadzonka. Jest, sadzonka jest! Dawaj. O, już trzy są! Nawet nie zauważyłem, że ja tu mam jakieś. Tam się coś pali, tam jest lawa. Takim... Chyba to. Coś, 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 coś. Sadzonka. Nie, nie wypadła. Chamstwo. Dobra, mam dwie. Uciekamy do wioski. Szukamy wioski. Mam nadzieję, że je włączyłem. O, oczywiście nie zapomniałem, ale na szczęście rośnie. Trzeba się pośpieszyć, bo potrzebujemy marchewkę. Marchewkę. To szybko. Wioski się nie generują, to jest nie fair. Ja chcę wioskę. Będę smutny. No potworów jest dużo, aż za dużo. A wioski ani jednej. Będę tak sprintować, mi się sprint skończy, to będzie źle. Mam nadzieję, że tu marnie nie zdechnę. Już w pierwszym odcinku. To by miło nie było. Ale nie no, dlaczego tu nie ma wiosek? Powinny być. Się chyba ich nie wyłączałem. Bo dlaczego te endermany się same biją?
Ale no wioski się nie generują. No tak być nie może. No muszę mieć wioski. Bez wiosek nie ma nic. Won stąd. A! Miecz mi zaraz padnie. Nie, dobra, trzeba zabijać zombiaki, bo wtedy się nażrem. I będzie dobrze, dobrze. Dobra, zombiaczki, już żelazo nam nawet wyrzuciły. Takie grzeczne są. Ale dziwne. Trzeba uciekać. Tylko nie wiadomo gdzie. No gdzie tu uciekać, kurczę? Wioski żadnej nie zrobiło. Ale nie wyłączyłem wiosek chyba. Mi się przynajmniej zdaje. Teraz jakbym włączył game moda, to bym przeleciał kawałek i tam by była wioska, to bym wyszedł na idiotę. A jakby się okazało, że ja wiosek nie zrobiłem, to też bym wyszedł na idiotę. Jesteśmy pomiędzy młotem a kowadłem, tak praktycznie. I co ten... O, ma łopatę, dobra, to niech sobie on ma. Ale wioski już powinny się dawno wygenerować. Nie, coś mi się tu nie podoba. Jest noc i nie ma wiosek. Jak był dzień, to już wiosek nie widziałem. Nie podoba mi się to. To złe moce opanowało Minecrafta. Nie, dobra. Wracam. Nie, nie wracam. Nie, nie będę robić teraz cięcia, bo to nie ma sensu. Okazało się, że nie ma wiosek. Wyszłem na debila. Znowu coś zepsułem. To jakoś podpiszę nieudana próba nagrywania albo coś. To nie będzie pełnoprawny odcinek. Zdechłem, Jezusie. Tak, pojawimy się tutaj, bo tutaj sobie set pointa ustawiłem wcześniej. A, dobra. Ja już kończę ten odcinek. To będzie nieudana próba nagrywania. Numer 1, potem się nagra lepiej. Dobra, ja się żegnam. Nara.